Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak narysować super oko. Tylko ja bym chciała jeszcze przyciemnić. No to sobie, tak średnio. Oko zostaje. Brwi nie musimy robić, ale mamy takie coś. Ja to rozcięłam palcem, bo ołówek jest właśnie taki. Patrzcie, jaki piękny palec mam. Super. Jeszcze tylko przyciemnę sobie troszeczkę tego. O, tu. O, nie mam białego, więc zrobiłam takie gumką. O, tą. Mam takie coś. Przekładamy na drugą stronę. I robimy w moim. No w moim, no. Jak ja robię oko. Ja pokażę, jak ja robię oko. Czekajcie. Ja robię takie oko. Czekajcie. Tutaj robię te czarne kreski. Tu robię tak o. Robię też tak o. Robię jakoś tak. Tak, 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 tak i tak. Teraz jeszcze trochę tak sobie przyciemniam. Robię tutaj takie coś, nie wiem dlaczego. W moim... Czekajcie, jeszcze sobie narysuję. Tyk. Tutaj jeszcze trochę. Tutaj na pewno muszę przyciemnić, bo tutaj tak zawsze robiłam. O. Tutaj nie przyciemniałam, ale tak robiłam. Tutaj trochę robiłam tak. Tutaj robimy taka. I ja właśnie robię takie oczy. A ja sobie oglądałam na tym, jak zrobić piękne oko, więc takie coś zrobiłam. To jest ładniejsze niż to, prawda? Jak myślicie, to czy to? Napiszcie w komentarzach. Ja teraz wam pokażę, jak ja robię ludziki. Kurde. Z No, z tego. No, jakie robię luciki i też oczy. Czekajcie chwilę. Ja szybko to narysuję. Ja narysuję tylko głowę taką wielką i oczy, buzię, całą twarz i takie włosy. Tylko muszę najpierw wziąć linijkę moją. Gdzie jest ta moja różowa w ogóle? A dobra. O, tu jest różowa. A ja sobie wezmę niebieską. No to próbujemy. Zrobimy jakiś... O nie no. Przyda mi się najlepsza. Gdzie jest ta wielka? O, ta mi się najbardziej przyda, bo ja nie robię takiej wielkiej, tylko robię taką, no wiecie, taką... Dobra, spróbujemy już tak. Nie robię takiej głowy, tylko po prostu, no, nie chcę, żebyście nie myśleli, że ja robię jakieś gówno, co nie? Bo to czasami jest. Mamy punkt pierwszy. Teraz robię całą twarz, więc zaczekajcie chwilę. Ja to szybko i tak narysuję. Dobra, trochę przyciemniamy. Robimy piękne pyk. Brwi też będą. Dobra, teraz brwi. Może trochę dziwne mi wyszły, ale za to zrobiłam jakieś normalne, a nie jak kiedyś jakieś kreski. Kurde. Nie wiem, co ja kiedyś rysowałam, ale nie pytajcie się mnie. Napicie, Boże. Dobra, mamy już pierwszą mordę. Jeszcze tylko dół trzeba zrobić. Jeszcze tylko usteczka. Będą gotowe. Ja zrobię wam jedno oko, bo niestety drugiego nie umiem takiego samego zrobić. Tylko pomaluję jeszcze usteczka i będziemy mogli sprawdzać, czy super to wygląda. Jak nie, no to napiszcie w komentarzach. Ja tam mam i to i tak gdzieś. Po co mi to? Dobra, mamy nos. Kurde, nos zrobiłam taki wielki. Znaczy nie, że wielki, tylko tak wysoko, że nie wiem.
Dobra, jeszcze tylko do tego... O, mam pomysł. Zrobię takie coś, że to zasłania całą. Dobra, teraz trzeba szybko pokolorować włosy. Ja wiem już na który kolor. Tylko czekajcie chwilkę chociaż. Dobra. Jeszcze tylko włosy pomaluję. Tylko gdzie jest ten... O, nie, to nie ten. O, jest. Dobra, jeśli zgadnęliście, to to żółty jest. I tu sam będzie tylko czerwony. Czekajcie chwilę, ja już kończę. Kurde. Fuj, cała się rozmazałam. Jeszcze obrazek rozmarzę i będzie dupa. Dobra, tutaj będzie tak o, tutaj będzie tak, tak. Trzeba to dokończyć jak najszybciej, żebyście nie, widzowie nie czekali, co nie? A wy w ogóle mnie lubicie? Napiszcie w komentarzach, bo ja w ogóle nie wiem, czy mnie lubicie, czy nie lubicie. Wiem, dawno nie nagrywałam filmików, tak, bo wtedy nie miałam telefonu. Bo ciągle mi oddają do Lobartu. Jeden już sobie kupiłam. Znaczy wujek mi przywiózł. Taki ładny. Też Huawei. Tak jak ten. Jeszcze tylko pomalujemy buźkę. Słodką buźkę. Średnio pomalujemy. Potrzebuję czerwone. I to będą czerwone końcówki. Dobra. No niestety, może głupie mi wyszło i dziwne. Ale proszę, nie mówcie, że to jest do dupy. Muszę zrobić jeszcze piękniejsze, ładniejsze te brwi, bo jakieś gówno mi wyszło. Też nie umiem rysować za bardzo, ale nie wiem. Czy ja w ogóle umiem rysować, czy ja w ogóle nie umiem rysować. Uwaga! Proszę. Mówcie, że chociaż ładne mi wyszło. Czekajcie, jeszcze tylko szyję zrobimy. Dobra, ona będzie miała tutaj taką super bluzeczkę. Tutaj będzie miała te nasze.
Gruba czy nie gruba, ja co tam? Ja i tak robię piękne dziewczynki. Taka ładna bluzeczka. Boże, ale jak gówno maluję, nie wiem. Powiedzcie, czy wam się podoba. Kurde, jak ja w ogóle palców nie umiem zrobić. Jeden, kurde, nie ma go. Drugi jakaś gruba ręka. Dobra, niech już będzie. Nie patrzcie się na dół, tylko patrzcie się na głowę. Nienormalna jestem, patrzcie, co to za ręka wyszła mi. A patrzcie dopiero na drugą. Nie ma palca jednego. Dobra, niech tak już będzie. No tutaj mi trochę wyjechało się, ale to będzie tak ładnie, że wiecie, że tak, że to tak wyjeżdża, bo to zawsze tak robią, że wyjeżdża. Dobra. Mamy o taka, pomalowałam jej jeszcze oczko, ale muszę poprawić coś. Dobra, niech już będzie. To oko mi w sumie fajne wyszło, ale... Aha, dobra, XD, zapomniałam to zrobić. No i chyba ładna jest, nie? Nie patrzcie się tutaj, patrzcie się tylko tutaj. O, o, o. Teraz lepiej. Ty, ty. Ale tak tutaj te ramionczka wyglądają super. Ale tak, o tutaj te brwi wyglądają jak gówno. Dobra, ja się żegnam. Jeśli wiecie, żegnam się. Moja koleżanka też. O, ja też. Bóg też. Wszyscy się żegnają. Daria też. Lena też. Wszyscy. Wszyscy się żegnają. I nawet moja Kaja. Dobra, niech już będzie Kaja, Maja. Dobra, niech to będzie Maja, bo no. Dobra.